<sighs> Dzięki za siedzenie ze mną. Pomyślę, że wszyscy inni klienci mnie unikają. <laughs> Zapamiętam to. <sighs> Serio. Tak bardzo troszczy się mój rodowód? Nawet gdybym chciała się zemścić. Musieliby poczekać na swoją kolej.
Klan Gunhelder, klan Ragnvindr oraz klan Lawrence to trzy najbardziej znane rodziny w historii Mondstadtu. Wśród nich klan Lawrence został zaślepiony pragnieniem, pogrążając Mondstadt w mrocznej erze rządów opresyjnej arystokracji. Z czasem Vanessa obaliła arystokrację i ustanowiła rycerzy Fawoniusza, podczas gdy klan Lawrence popadł w zapomnienie. Przez następne 1000 lat ich płomień zemsty migotał i płonął, ale nigdy więcej nie zapalił się w czysty ogień. Być może ostatecznym ciosem dla tego klanu była ta, znana jako rycerz Spineraft, najbardziej utalentowany członek klanu Lawrence, Eula, która dołączyła do rycerzy Fawoniusza. Chociaż słowo zemsta zawsze jest na jej ustach, to wielokrotnie udowadniała swoją życzliwość i honor.
Hej! Kiedy szlachcianka przemawia, masz obniżyć swój napój i spojrzeć w głąb jej oczu. Powinieneś nauczyć się właściwej kultury. Aciu! Och, założę się, że znów dziewczyna z Gunhild mówi o mnie za moimi plecami. <laughs> Zapamiętaj te słowa. Zemsta będzie moja.